Ja dzwonię w sprawie tutaj nietoperza pani wystawiła, tak?
Słucham?
Na sprzedaż?
Proszę?
Pani wystawiła nietoperza na sprzedaż, tak?
<laughs> Nie, absolutnie.
No takiego kota.
Starzą.
Tak, no może tak wygląda, ale to nie jest nietoperz. <laughs>
Ile pani, ile pani ma tych kotów, pani powie?
Yy, wolne są dwa.
To ja zabieram dwa, kiedy można przyjechać?
Yy, ojej, wie pan, one muszą troszeczkę jeszcze być przy mamie, do odbioru będą w czerwcu dopiero.
A nie, to nie muszą być. One i tak idą, bo tu rodzina z Chin przyjeżdża, ja będę musiał je w piekarniku przyprawić. Za trzy dni normalnie rodzina <laughs> przyjeżdża z Chin, z Japonii i normalnie potrzebuje tych kotów, tak?
Aha, i
No do jedzenia.
n- no, wie pan co, no to rodzina z Chin by musiała poczekać tak czy inaczej, no nie ma w tej chwili takiej możliwości.
Dlaczego?
No dlatego, że proszę, no bo proszę pana, no akurat, no umowa jest dopiero spisywana w czerwcu i, i dopiero w czerwcu.
Dlaczego? Jak to w czerwcu? No w czerwcu, a, te... A te...
No dlatego, że muszą być, muszą być zaszczepione.
A, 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 a! W cze... No po co szczepić, żeśmy się potruli nimi? Bez szczepienia, pani.
No wie, już, już chwileczkę.
Aha.
No witam. No nie ma takiej opcji.
Halo, dzień dobry.
Koty muszą zostać do końca czerwca przy rodzicach.
No ale po co, jak to i tak do jedzenia będą one?
A co do jedzenia? Koty?
No tak, bo rodzina z Chin przyjeżdża i potrzebujemy na szybko te dwa koty. Od pana.
No to jak na szybko potrzebujecie dwa koty, to po dachach latają, to sobie poszukajcie.
No nie, my właśnie chcemy takie łyse, żeby nie było trzeba z pióru.
Na dworcu albo... A nie, nie rób se pan żartów, bo nie mam ochoty teraz i nastroju na takie rozmowy.
To jest... Panie! Panie!
A jak chcesz pan na jedzenie, to sobie kup świnię, kurwa.
Panie! Nie, świnie nie, bo my chcemy ko... My chcemy jeść kota.
No, no, no jak chcesz mieć kota, to se kurwa idź mu zła.
Nara Chinolu.
<laughs> Nara Chinolu on powiedział, czy co, widzowie, co to było?